Witajcie w Holokronie. Część z Was w odcinku o profesji kanclerza prosiła o odcinek o Gwardii Senackiej. Wasze życzenie jest dla mnie rozkazem, także zapraszam. Odcinek dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Kanon. Gwardia Senatu, nieoficjalnie nazywana też Gwardią Błękitną, Gwardią Republiki, Obrońcami Demokracji lub Chłopakami w Niebieskim, była elitarną siłą bezpieczeństwa odpowiedzialną za ochronę Senatu Galaktycznego i ochronę Najwyższego Kanclerza Republiki Galaktycznej. Gwardia Senatu była najczęściej widziana jako pilnujący dzielnicy Senatu na Coruscant, gdzie znajdował się budynek Senatu, zawierający Izbę Senatu Galaktycznego oraz budynek Biura Senatu. Tam Gwardia dzieliła jurysdykcję z funkcjonariuszami Policji Sił Bezpieczeństwa na Coruscant. Podczas gdy Gwardia Senatu była zobowiązana do ochrony Senatu Galaktycznego, senatorowie, którzy potrzebowali codziennej ochrony, zazwyczaj otrzymywali ją od osobistych ochroniarzy lub za pośrednictwem sił bezpieczeństwa swojej ojczystej planety. Tymczasem Straż Senatu pełniła funkcję ochrony na korytarzach budynków Senatu i zapewniała kanclerzowi stałą ochronę osobistą. Straż Senatu była szkolona jako elitarni żołnierze w czasach, gdy Republika nie miała stałej armii i zamiast tego polegała na siłach sądowniczych oraz Jedi. Służba w Straży Senatu była dumna z tradycji Coruscant, sięgającej wieków wstecz. Członkostwo w Straży było uważane za zaszczyt, a niektóre rodziny dostarczały całe pokolenia strażników. Najlepsi ze Straży Senatu byli wybierani na komandosów Senatu, którzy podejmowali się tajnych misji dla rządu Republiki. Straż Senatu utrzymywała oddział śledczy, aby badać groźby kierowane do urzędników. Elitarni członkowie Straży Senatu byli potem też wcielani do Gwardii Imperialnej i dalej szkoleni, ale o tej formacji był już kiedyś odcinek. Strażników Senatu łatwo było rozpoznać po niebieskich szatach i dużych hełmach z pióropuszem i otwartą osłoną twarzy. Ich ceremonialny strój wtapiał się w formalne otoczenie Galaktycznego Senatu. Pod szatami nosili niebieską zbroję, podczas gdy komandosi Senatu całkowicie zrezygnowali z szat i nosili po prostu pancerz oraz hełmy. W ostatnich latach Republiki, gdy wojna stała się stałą obecnością, wszyscy strażnicy Senatu rzadziej nosili ceremonialne szaty, odsłaniając zbroje. Ich hełmy zostały ostatecznie zmodyfikowane poprzez usunięcie ceremonialnego pióropusza i wypełnienie osłony twarzy ciemnym daszkiem. Strażnicy byli uzbrojeni w różnorodne rodzaje broni. Podczas pełnienia obowiązków wartowniczych na korytarzach Senatu lub eskortowania dygnitarzy najczęściej nosili piki, a także pistolety blasterowe lub wyszukane karabiny blasterowe, takie jak MK2 Paladin. Używali również cięższych karabinów blasterowych, takich jak DC-15A. Gwardia była również szkolona w walce wręcz i operacjach specjalnych. Gwardia Senacka była zorganizowana w strukturze wojskowej. Niezależnie od wcześniejszej służby nowych członków, wszyscy przyjęci otrzymywali stopień szeregowego i zwykle szybko awansowali do kaprala. Następnie członkowie mogli awansować na sierżanta, porucznika, kapitana, a następnie na dowódcę. Całą organizację nadzorował kapitan gwardii, który z kolei był nadzorowany przez komisję Senatu, której doradzali członkowie Departamentu Sądowniczego. W serialu Wojny Klonów dowiecie się sporo ciekawostek i historii związanych z członkami gwardii, zarówno o bohaterach, jak i o zdrajcach. Ostatecznie kanclerz Palpatine całkowicie przestał polegać na ochronie strażników Senatu na rzecz własnej jednostki, czyli Czerwonych Gwardzistów. Formacja ta została utworzona w erze Republiki z szeregów strażników Senatu, przynajmniej częściowo, przy czym niektórzy żołnierze klony i inni rekruci dołączyli do tych szeregów w erze imperialnej. Po powstaniu Imperium Galaktycznego Gwardia Senatu została rozwiązana, a jej funkcję przejęła wspomniana Gwardia Imperialna oraz szturmowcy. Niektórzy członkowie straży, ci, którzy byli lojalni wobec Palpatina, zostali zreformowani również w Imperialną Gwardię Senatu. Swoją drogą strażnicy muzealni stacjonujący w Muzeum Imperialnym na Coruscant nosili zbroje, które przypominały zbroje rozwiązanej Gwardii Senatu. Legendy. W dawnym kanonie gwardia pełniła w zasadzie taką samą funkcję, ale jej historia sięgała nie setek, ale tysiące lat wstecz. Właściwie była obecna od początku istnienia Republiki. Gwardia Senacka była czymś więcej niż tylko ochroniarzami, ponieważ była również formą policji. Aby chronić tysiące senatorów, gwardia była odpowiedzialna nie tylko za budynek Senatu, ale także za cały dystrykt senacki. Z biegiem czasu Gwardia Senacka stała się systemem dziedzicznym, w którym do służby wkraczało kilka pokoleń. Zwłaszcza w schyłkowych dniach Republiki system dziedzictwa pozwalał na rozmnażanie się korupcji, takiej jak na przykład senatorowie płacący swoim strażnikom za przymykanie oczu na akty przestępcze. Działo się tak pomimo wysiłków lojalnego Departamentu Spraw Wewnętrznych. Aby zostać strażnikiem Senatu, kandydaci musieli przejść przez pełen program szkoleniowy, podczas gdy ci, którzy mieli wcześniejsze doświadczenie jako oficerowie policji planetarnej, musieli przejść skrócony program. Bezpośrednio po ukończeniu studiów strażnikom nadawano stopień szeregowca i zazwyczaj przydzielano ich do kwatery głównej Straży Senatu, gdzie przesłuchiwali więźniów i profilowali podejrzanych. Kaprale byli przydzielani do ochrony prominentnego senatora i innych rządowych VIP-ów. Sierżanci przydzielali przydziały ochroniarzy i zapewniali ochronę Wielkiej Izby Konwokacyjnej, którą nadzorował sierżant do spraw broni. Porucznik nadzorował drużynę składającą się z 2 do 4 strażników. Dowódcy byli odpowiedzialni za grupy zadaniowe składające się z 6 do 8 strażników. Przywódca Straży Senatu nazywany był kapitanem straży, który odpowiadał przed Komisją Senatu i urzędnikami w Departamencie Sądowniczym Republiki. Elita Straży Senatu stała się częścią dywizji komandosów Senatu, uważanych za najlepszych i najodważniejszych ze strażników. Projekt zbroi został zainspirowany starożytną zbroją noszoną przez mandaloriańskich neokrzyżowców podczas wojen mandaloriańskich. Uderzające niebieskie szaty miały inne też symboliczne znaczenie, reprezentując najwyższą władzę Senatu wraz z jego długą tradycją mądrych i sprawiedliwych rządów. Ponadto korzystali również z ulepszonego pancerza w porównaniu do klonów. Aby poruszać się po stolicy, często używali ścigacza. Jeśli sytuacja tego wymagała, korzystali też z uzbrojonych pojazdów szturmowych. Spośród dostępnych obiektów gwardia korzystała też z pełni wyposażonych i nowoczesnych laboratoriów analitycznych, które pomagały im w prowadzeniu śledztw. W terenie używano specjalnych droidów analitycznych, które udostępniały swoje poufne dane tylko odpowiednim oficerom. Straż Senatu ściśle współpracowała z siłami bezpieczeństwa Coruscant, Choć obie strony trochę ze sobą rywalizowały. Gwardia pełniła funkcję policji na Coruscant, ale była drugorzędna w stosunku do sił bezpieczeństwa, która miała główną jurysdykcję w galaktycznym mieście. Jednak w sprawach dotyczących bezpieczeństwa senatorów to Gwardia Senatu miała główną jurysdykcję, chociaż były też wyjątki. Na przykład morderstwo senatora Onacondy Fara było badane przez siły bezpieczeństwa, a nie przez Gwardię Senatu. Jedną z umiejętności, które wyróżniały Gwardię, było wykorzystanie prac najlepszych śledczych i kryminalistycznych oficerów w stolicy. Jednak doprowadziło to też do tego, że niektórzy z Gwardii byli nieufni wobec Jedi, ponieważ Gwardia wolała zajmować się zimnymi, twardymi faktami. Dlatego często polegali na dowodach kryminalistycznych, a nie na tym, co uważali za mistycyzm magii mocy. W związku z tym często byli w konflikcie z zakonem Jedi ze względu na ich mniej namacalne metody gromadzenia dowodów. I to tyle w tym temacie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, o czym chcielibyście kolejne odcinki. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym kanał i niech moc zawsze będzie z Wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję Wam i niech moc zawsze będzie z Wami.